Siemano widzowie, dzisiaj znowu kolejna część otwierania moich prezentów, które dostałem pod choinkę. Dzisiaj Santa Delivery Truck, czyli yy, jakby dostawca prezentów do Mikołaja mniej więcej. No i co, otwórzmy sobie i zobaczymy, ile jest woreczków, ile jest czego. Ja to jedną ręką otwieram, bo zapomniałem statywu. Poszło sprawnie. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć woreczków. No, dużo powiem. I taką jedną tą luźno. I takie naklejeczki. Dobra, to ja się biorę za budowanie i widzimy się, jak już będzie gotowe. Dobra. Zbudowałem. Budowałem to około godzinę, ale ja już wiem, że dychy temu nie dam. Czemu? Bo jak saniom dałem dychę, a sanie były idealne. A to nie jest takie ideolo, ideolo.
Nie jest idealnie, bo jest taka wąska.
Dobra, już jestem. Yy, było cięcie, cięcie na chwilę. Mm. Yy, no, od czego by tu zacząć? Zacznijmy od tego, że to jest piękne, jak każdy zestaw świąteczny. Patrzcie, tutaj jest, jest klapa taka od silnika. Sorry, że tak to trzymam, ale inaczej nie mogę, bo mam mega złe miejsce do nagrywania. Jest tutaj taka klapa, są światełka, ten przód jest ślicznie zrobiony. A teraz może przejdźmy do tyłu. Choinka w ogóle jest na pace. Tutaj mamy takie, takie detale, żeby do kręcenia tego, jakby żeby nakręcić powóz i żeby jechał. Tutaj mamy post, po, czyli chyba poczta Nord Pole, ok. I z drugiej strony to samo. Mamy tutaj śnieżek, takie detale. Tu mamy lampkę, jakby w nocy ktoś jechał. I tutaj mamy list, który list, list, a nie list, który właśnie... Jezus, sorry, bo mi się niechcący nagrywanie włączyło. Jest już tutaj, nie wiem od czego to jest, ale tutaj mamy list pewnie do Świętego Mikołaja. Albo ogólnie jakiś, bo to... No to jest śliczne generalnie. Ja sobie zmienię trochę miejsce. O, tak będzie lepiej. Dobra. Dalej mamy tutaj taką pakę. Patrzcie, to można sobie tak odsunąć, a to można sobie otworzyć. W którym... Czy to się otwiera? A, bo nie mogę, bo to... Czekaj, zdejmujemy. To mi odczepia się, dobra. I patrzcie, to się całe odczepia i mamy tutaj Do robienia prezentów. I mamy tutaj farby i tak dalej, a tutaj y, części. Wysypiemy, patrzcie, ile tu jest prezentów. Oczywiście tam list wypadł. Zamkniemy klapę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I te dwa zrobiłem z zapasowych części, więc teoretycznie osiem, ale nie, nie do końca. Mamy osiem y, tych. Tutaj na razie ładnie poustawiamy. Zajmuj, pozajmujemy się zaraz detalami. A tutaj mamy takie fajne detale. Tutaj mamy na przykład tak, taki przedziałek, żeby było widać prezenty, żeby się jakby przewracało to, żeby ten el, dziadek elf tego to widział. Tutaj mamy szybkę. Tutaj mamy worek właśnie na listy. Tu mamy łopatę, tu mamy latarnię. Fajne nadkola tu są, tylko mnie to wkurzy. To wygląda tutaj jakby po prostu mi zabrakło części, tego bym nie doczepił, ale tak to jest, sprawdzałem. Bo sam nie mogłem uwierzyć, więc dychy też nie będzie. Nie wiem, od czego to jest generalnie. Możecie napisać. Tutaj są dziwne nadkola, ale to mi pasuje, bo to, to jest taki dziwny pojazd. Jakby jest, on jest śliczny, tylko że w prawdziwym życiu to fajnie by wyglądało w sumie też. Nie wiem, ja się gubię. Mm, dobra, to już doczepiamy. I teraz zajmujemy, zajmiemy się choinką. Pięknie się ją budowało, mogę wam nawet oczepić. Tak się to budowało od środka i tak się to tutaj budowało. Możecie wyhaczyć, jakie to są elementy. Kurde, te prześcieradło mi się tak dziwnie ustawia. Możecie wyhaczyć, jakie to są elementy. Przyczepiam z powrotem. Doczepiam tutaj. Choinka piękna. No i teraz może się zajmiemy dodatkami. Czyli minifigurki i tak dalej. Dobra. Minifigurka to jest taki elf dziadek. Popatrzcie. Ma fajną y, główkę, okularki, ma wąsy y, siwe. Ma tutaj te uszy swoje elfa typowe. To jest mój pierwszy elf w ogóle w mojej kolekcji. Ym, I tutaj ma taki fajny jakby garniturek, ale sweterek, a garniturek. Ja to wszystko pochowam i zaraz przejdziemy do oceny. Tak się to w całości prezentuje. Ja ten zestaw oceniam na dziewięć i pół na dziesięć, bo dychę nie mogę dać, bo po pierwsze tutaj jest ten mały szczegół i poza tym sanie były lepsze, niestety. dziewięć i pół na dziesięć to i tak bardzo dobra ocena. Widzimy się w kolejnych recenzjach moich prezentów. Narka!